Podejdź bliżej, podejdź bliżej, podejdź.
To dawaj, malutko.
Do wszystkich jednostek, do wszystkich jednostek. Właśnie ukradliśmy helikopter. Ukradliśmy helikopter.
Co jest? Ej! Au!
To jest kurwa. To jest kurwa.
Co jest? Ała.
Ja pierdolę.
Suspect down.
9?
Rzucił się na mnie. Rzucił się na mnie na celach facet. Zaczął mnie bić.
Ale to suspect down, to rozumiem, że go postrzeliłem.
Siema.
Wow!
Potwierdzam, to jest ten pojazd.
Ale co ty potwierdzasz?
Dobra, napierdalaj do niej, napierdalaj do niej, napierdalaj do niej.
Poczekaj, poczekaj, zatrzymaj, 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 zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Poczekaj. Dawaj.
Leży, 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 leży,
Jest! Jebać cię! Jebać cię szybko!
Spierdalamy stąd!
Dobrze, patrz, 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 co się kurwa dzieje!
Wybucha, spadamy, spadamy, spadamy stąd! Ale jaja, znaczy się, Jezus Maria.
To bronią tą kurwę tłustą! Bronią tego skurwysyna jebanego! Zajebie cię, pysikłaku, ty pierdolony! Co go bronisz, ty kurwa! Bo z dupy strzelił! Z dupy mu się marmolada wylała!
Słuchaj,
tej grubie, kurwy tłustej! Nienawidzę! Zajebie go! Młotkiem, kurwa, tłuczkiem, kurwa, do mięsa go zajebie! Jak świnie! I będzie tak robił!
Kurwa,
Jak świnia będzie, kurwa, miałczał! Kurwisko zajebane, wstrętne, paskudne, pierdolone!
Zamknij się, kurwa, zamknij się. Już słuchasz? Słuchasz, tak? Mogę zadać pytanie?
Tak.
Skończyłeś?
Skończę to kurwa z tą grubą kurwą tłustą, jak będę miał tłuczek do mięsa i on będzie jak świnia, Skąpał pierdolony chuj, Co mu się gówno z dupy kurwa na rzadko ulało.
Dobra, no, się, tak. No.
Będzie robił
Dobrze
tak będzie robił, chuj jebany.
Ale mu kurwa powiedziałeś.
Nie?
I co, już czy jeszcze nie?
Szóstkę zajebać. Spierdalamy teraz, pełen but.
Jest dystans, jest dystans, linia, linia, uważaj, przed nami będzie parking szklany. Koniec drogi tu jest, kurwa! Kurwa!
Dobra, wchodzimy.
Czyli zmieniamy plany niż jagacie.
Jasne.
Siemanko, kurwa! Troszkę się pogadamy! Troszkę się pogadamy! Kasa! Dawać kasę!
To jest pierdolony napad! To jest pieprzony napad!
To nie ja, naprawdę, nie pomścisz swojego.
Pierdol się!
Mati. 5 złotych. Ać uf.
Pierdol się. Po prostu się pierdol. Pierdol za to, że jesteś kurwa fają, zwykłą Francą i jebanym kłamcą. Pierdol się! Pierdol się! Szmaciarzu jebany!
Mrok, mrok, mrok. Wszyscy odchodzą w mrok. Ślepi od świateł. Na szarej glebie hajsy. Na czarnym niebie gwiazdy. Na białym śniegu krew z twarzy. To byłeś ty, a mógł być każdy. Wykrzywia mi twarz grymas.
Lisica cię w chuj chujowo czuje albo leży, nie wiem.
Leżam kurwę czwartego frajera.
Czapę dostała i stoi? Leży dwóch albo trzech, bo nie wiem, czy Ruda leży. Leży trzeci. Lisica jest na dole, mało ich zostało. Dawaj lisicę.
Inny. A nie trzymaj, raz tak pyknij, tak pak.
Ej, może alta muszę puścić.
No. Bo to... No, jedziesz, Wojtek, super, kurwa. Tylko pojebałeś osoby, kurwa.
Okej, nie do niego
No to chłopie, nie dobieraj się do mnie.
Raz dziewczynka, raz chłopaczek, tak?
Dawaj jeszcze raz, to musisz się skupić na jednej, na niej się skup, a nie o mnie myślisz, kurwa. Ja wiem, że myślisz...
Odjebaliśmy przy ludziach.
O kurwa, Ben!
Ben leży, ale jedziemy dalej. O kurwa, co ty mi w powietrzu strzelasz do mnie? Jebany gruby kurwa bomba sza.
No. No. Co robicie?
Idziemy na wakacje, na wakacje idziemy.
To wyjdźcie z auta.
Kurwa!
Jedź! Jedź, kurwa, nie!
No!
Nie!
Jezus, Chrystus, ekipa!
Kurwa, nie!
Jebać się!
Jedź, jedź, kurwa, jedź!
Ich keine Blasen!
Jebać!
Uciekamy, jebać! Archidiecezja Los Santos was rozjebie, policzymy się!
I róbmy spektakle.
Co to płacze?
Bądźmy aktorami.
Co to? Co to było? Co to było?
Co się dzieje?
Co jest?
Matka jego przyszła.
Pomocy!
Nie róbcie, nic nie róbcie, nic nie robi.
Maty, kurwa!
Ona musi krzyknąć, że się zgadza, jest wszystko w porządku.
Pomocy! Pomocy! Ja nie chcę! Ja już nie chcę tego! Zamknij się! Zamknij się! Ciszej, ciszej, ciszej! Kurwa, ty, kurwa, ty, kurwa.
Co jest, kurwa?
Ja nie mam kluczyka do tych kajdanków dodatkowych.
Że tym razem ja ci włożę korek w dupę.
Żadnych już kurwa korków, nic nie będę sobie wkładał do dupy. Starczy.
Starczy?
Starczy.
To ucieknijmy stąd. Chyba już nie wiem, jak się nazywam.
Nie, nie, nie! Nie, nie, nie.
Wszystko w porządku? Halo, halo?
Weźcie go, zostawcie, z bólu mnie boli ręka.
No jak mamy go zostawić, to jak potrzebuje pomocy?
Yeah, yeah, rock and roll.
O.
Jak ty idziesz?
Jaki dostał?
Rubi.
No co?
Rubi, czemu chodzisz tak ten na zgiętych kolanach?
Bo jestem żołnierzykiem. Co jest?
Rubi!
Co?
Muszę uspokoić oddech. A kurwa nie! Nie, nie, nie! Dlaczego kurwa?